Witam i dzień dobry, z tej strony Maciasty i dzisiaj przedstawię wam najlepszy niebieski budżetowy zestawik do 250 zł, jak to ostatnimi czasy robimy. Dużo niebieskich skinów doszło niedawno, także postarałem się też przygotować co nieco innego niż zazwyczaj to robiłem. Ceny też brałem z CS Floatu, jakby ktoś był zainteresowany, ale tak naprawdę każdy inny market poza Steamowym będzie tutaj się nadawać. A stany skinów, o jakich mówię, są faktycznie tymi, które pokazuję, to tak w ramach rozjaśnienia, bo czasami takie pytania się pojawiają. Także, moi drodzy, komentarze są wasze, a propos tego, co chcielibyście zobaczyć kolejnym razem i tego, jak oceniacie po prostu ten zestaw. Także tym miłym akcentem myślę, że możemy rozpocząć ten ekwipunek od zestawu kosy i rękawic, które oczywiście nie są liczone do całości, ale wydaje mi się, że fajnie jest tutaj je uwzględnić. W tym wypadku budżetowo postawiłem na Field Agenty oraz Survivala Blue Steela. Rękawiczki są w stanie Battle Scarred, jednak są to względnie najtańsze, niezadrapane to powiedzmy sobie rękawiczki, jakie możecie obecnie mieć. Istnieją tutaj oczywiście też inne w podobnej cenie oczywiście rękawiczki, ale często są one albo bardzo zadrapane, albo ta cena no jest plus minus podobna, z naciskiem raczej na plus, mniej więcej o 40 dolarów. Także tutaj jednak docenić możemy względnie czyste i przyjemne dla oka rękawiczki, które właśnie idealnie pasują z nożem Blue Steel. Także jakikolwiek tutaj nie weźmiecie, jeżeli chodzi o Blue Steela, będzie to słuchajcie siedzieć. Ja w tym wypadku wziąłem Survivala, bo był on względnie tani i po prostu jakoś fajnie wyglądał. Ogólnie granatowe ostrze, może nawet akurat czasem za ciemne, ale nie ma co się tym przejmować, bo jednak w większości przypadków ten niebieski tutaj ujrzycie. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego CS-a. A więc jeżeli znudzą Ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają Ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą Ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do 35% ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze 3 transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet 10 dolarów. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Także przejdźmy dalej do kałaszka i dalej wybrałem Frontside Mistiego, najlepszego niebieskiego kałacha, jakiego jesteście w stanie dostać. Nie mówcie mi tutaj tylko też proszę o tym, że istnieje Ice Cold, który jest w teorii lepszy, bo on niebieski nie jest, a raczej posiada znacznie więcej koloru zielonego aniżeli niebieskiego i jeżeli trzymacie sobie po prostu defaultowo tego kałacha, no to więcej zielonego zobaczycie niż niebieskiego. Więc wtedy powstaje nam albo Blue Laminat, który jest Blue Lamem, także automatycznie wypada, no i zostaje nam Frontside Misty sam w sobie, który jest naprawdę dobrze zrobionym i wyglądającym skinem i bez dwóch zdań nie ma tutaj się czego wstydzić. W takim razie, przechodząc dalej do M4, padło na Spider Lily, czyli głównie niebieską M4, jednak z takim dodatkiem tej tytułowej Lily, który naprawdę dobrze uważam kontrastuje na tym ciemnym niebieskim tle. W przypadku Eski zamieni możemy wybrać skórkę Nightmare, stan Field Tested, a więc za dużo rys tutaj nie doświadczymy I raczej będzie to czystszy, aniżeli brudniejszy skin. Naprawdę bardzo fajna mczurka i godna polecenia. Do AWP natomiast padło na Sun in Leo, który jest najdroższym skinem na dziś. Jest to, słuchajcie, związane z tym, że zwyczajnie nie mamy tutaj aż tylu tanich AWP do wyboru, w tym po prostu niebieskim kolorze. A ta tutaj jest względnie, nazwijmy to po prostu najtańsza i oferuje stricte tylko kolor niebieski, który też naprawdę fajnie wygląda. Jednak no jeżeli sobie spojrzymy na tego gatka dokładniej, no to tak jak mówiłem, wygląda po prostu dobrze, bardzo intensywnie i niebiesko, więc wydaje mi się, że lepszej opcji tutaj nie ma. A do mniejszej wersji natomiast snajperki przygotowałem skórkę Abyss, czyli otchłań niebieskiego i ciemnego, które tworzą naprawdę wyjątkową skórkę do skauta i taką, której nie ma co się właściwie powstydzić. USP dalej może lekko kontrowersyjnie, ale w stanie Field TZ wybrałem Royal Guarda i jak widać, no tutaj jest zarysowany w dość niestety widoczny sposób, ale no kurczę, skin ten jest naprawdę cudowny i nie mogłem go tutaj nie brać. Niestety w naszym przypadku stan Minimal Wear jest znacząco droższy, co sprawia, że po prostu niełatwo aż tak go zupgrade'ować, by zmieścić się w tym budżecie 250 zł. Jednak jeżeli wy na przykład pomyślicie sobie niektóre, albo nawet to nazwijmy większość skinów, które tutaj się znajdują, to może jednak was będzie stać i po prostu starczy wam na ten stan Minimal Wear. Natomiast jeżeli jesteście fanem po prostu P2000, no to zamiennie będzie tutaj to skórka Royal Baroque, która ostatnimi czasy też się przewinęła parę razy, ale tutaj myślę, że pasuje jednak najlepiej. Niebieska ze wstawkami złota, no po prostu cudo. Do Glocka dalej będzie to natomiast bardzo stara skórka, a nie nowa jak było w przypadku poprzednim, czyli skórka Blue Fisher. Mocna, intensywna, z tymi kolorami niebieskimi, które jakoś po prostu wyglądają lepiej. Nie są takie jakieś fifu-fifu niezdecydowane, tylko silne i niezależne. I fajnie się to po prostu prezentuje z rękawiczkami. Natomiast dalej do P250 tanim skinem jest Valencia. I tutaj jest śmiesznie, bo stricte niebieskie skiny do tego pistoletu są albo właśnie takie za grosze, jak tutaj, albo mega drogie, takie trzycyfrowe. Także my narzekać tutaj nie będziemy i przejdziemy dalej do Teka, gdzie natrafimy na Blue Blasta. A co tam, nowa skórka. Niebieska prawie w 100%, właściwie no na dwa odcienie możemy niebieskiego tutaj ją wyróżnić, a do 5-7 będzie właściwie podobna historia, czyli skórka Sky Blue. Tutaj co prawda wydaje mi się, że bardziej niebieskawa i taka ładniejsza jest niż poprzedni tek, no po prostu ogólnie te dwa skiny są, powiem szczerze, ładne. Natomiast w zamianie do Z-ki możemy wybrać już skórkę Indygo, chociaż te skórki do Z-ki to powiem wam szczerze, jeden wielki scam, nic mi tutaj jakoś stricte nie siedzi. Natomiast digielek to, no to cóż, jak się okazuje, ponad 100 zł za jakiegoś digielka nie warto tutaj chyba dawać. Dlatego poszedłem trochę oryginalnie i wybrałem Hit 3D z dużą ilością niebieskiego. I jak się okazuje, tego takiego tutaj gagatka możecie dostać za około 15 zł, co dość mnie zaszokowało, bo jest to względnie niska kwota za taką ilość niebieskiego. Około 40% się co prawda jego znajduje według CS Floatu i jest to niestety co prawda stan Battle Scarred, co możemy zobaczyć, jednak ogólnie taki Blue Gemik wydaje mi się, że nie wygląda źle. A jeżeli preferujecie na przykład ósemkę, no to tutaj polecę skórkę Cobalt Grip, która może ma niebieski tylko na rękojeści, ale za to jaki ładny jest ten niebieski. No dobra, rozmarzyłem się I przejdźmy do ostatniego z pistoletów na dzisiaj, jakimi są beretki i te zwyczajnie posiadają skórkę Hydro Strike. I wracając teraz na chwilę jeszcze do broni rifle, poddymić można coś z SG Alohą, która jest turbo tania, ale moim skromnym zdaniem naprawdę warta grzechu i nawet wydania, powiem szczerze, tych kilku złotych więcej, jeżeli taka okazja by się trafiła. Do Augusta natomiast majestatyczny arystokrata, a do Galila skórka Stone Cold. Też fajna, taka można powiedzieć faktycznie zimna i z aurą. No i po drugiej stronie barykady jeszcze Famasik, znowu skórką Yeti Camo, która jak widzimy lubi się rysować, ale lepiej tutaj nie dostaniemy. No i teraz pemy i zaczniemy sobie od moduła do P90, który jest mega intensywnym i ciekawym skinem. Ma on też taki vibe jakiegoś kosmosu, takich pól siłowych czy obronnych, no po prostu wygląda to dobrze. Do Maka 10 jest to z kolei Lapisgator, czyli ponownie tani skin o mega intensywnym kolorze niebieskim, a do MP9 będzie to skórka Buff Blue. Kolejnie mamy Umpa na naszej liście ze skórką Exposure, czyli tym takim prześwietleniem, a MP7K ze skinem Cirrus lub też zamienię do MP5, czyli takowu wolicie, posiadamy tutaj skórkę Liquidation. No i ostatni z pemów na dzisiaj, jakim będzie Bizon, zaopatrzony został w skórkę Cobalt Hafto. Całkiem spoko, chociaż też tyłka nie urywa. No i jeszcze na końcu oczywiście sekcja broni ciężkiej, gdzie natrafimy na Manga 7 Monster Call, nowe Torque Spur, XMA Solitude, Obrzyna Apocalypto, Negeva Manowar, M249 Hypnosis, Scar 20 Grotto oraz G3 1 Dream Glade. Może tutaj akurat więcej zielonego w tym wypadku, ale potrzebowałem po prostu czegoś taniego. I tak, moi mili, prezentuje się ten zestawik w kolorze niebieskim za 250 zł. I co? Jak się wam on podoba? Dajcie znać w komentarzu. I co? Ja klasycznie dziękuję za oglądanie. Byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu. Cześć!